Kiedy wiosną media w Polsce zaczęły szeptać o tym, że aktor Marcin Rogacewicz, znany z ról w takich serialach jak Na dobre i na złe czy Hotel pięćdziesiąt dwa, ponownie stanął na ślubnym kobiercu, mało kto wierzył, że to prawda. Przez lata uchodził za człowieka skrytego, zdystansowanego wobec plotek i błysku fleszy. Nigdy nie był bohaterem skandali, nie karmił tabloidów sensacją. Jego życie prywatne zawsze pozostawało w cieniu zawodowego sukcesu, aż do teraz. Nowa informacja o jego małżeństwie była jak piorun z jasnego nieba. Nie dlatego, że aktor nie miał prawa do szczęścia, ale dlatego, że nikt się tego nie spodziewał. Rogacewicz, który po rozstaniu z poprzednią partnerką przez lata unikał mediów, wreszcie przerwał milczenie. I zrobił to w sposób, który zaskoczył nawet jego najbliższych. Aby zrozumieć wagę tego wyznania, trzeba cofnąć się o kilka lat. Marcin Rogacewicz był wówczas w centrum zawodowego rozkwitu. Każdy projekt, którego się dotknął, stawał się sukcesem. Widzowie uwielbiali jego ciepło, inteligencję i autentyczność. Jednak za kulisami tego idealnego obrazu kryła się osobista pustka. Jego poprzedni związek, wieloletnia relacja, którą media określały jako stabilną i szczęśliwą, zakończył się po cichu. Bez publicznych oświadczeń, bez skandali. Ale ci, którzy znali go bliżej, mówili, że był to cios, po którym aktor długo nie mógł się pozbierać. Przez kolejne lata unikał wywiadów dotyczących życia prywatnego. Kiedy dziennikarze pytali o miłość, odpowiadał wymijająco. Miłość? To piękna rzecz, ale czasem przychodzi w nieodpowiednim momencie. To zdanie brzmiało jak echo przeszłości. A jednak pod tą rezerwą krył się człowiek, który wciąż wierzył w miłość, w drugą szansę, w to, że nawet po największym rozczarowaniu można zacząć od nowa. Nie było to przypadkowe spotkanie. Znajomość z jego przyszłą żoną zaczęła się od wspólnego projektu teatralnego. Ona, reżyserka światła, profesjonalna, skupiona, ale z błyskiem w oczach. On, aktor, który szukał w sztuce sensu, a nie tylko aplauzu. Początkowo nic nie zapowiadało romansu. Pracowali razem, rozmawiali o sztuce, o życiu, o muzyce, ale z czasem między nimi zaczęła rodzić się nić porozumienia. Ta subtelna, niewidzialna energia, którą trudno zdefiniować, a jeszcze trudniej zatrzymać. Jedno spojrzenie, jedno zdanie potrafiło zastąpić tysiąc słów. Po premierze spektaklu, w którym Rogacewicz grał główną rolę, została po próbie dłużej. On przyniósł dwie herbaty i usiedli na schodach teatru. Nie wiem, czy wiesz, powiedziała cicho, ale twoje oczy mówią więcej niż rola. I wtedy coś w nim pękło.
Po raz pierwszy od lat poczuł, że ktoś naprawdę widzi jego, a nie jego postać z ekranu. Przez wiele miesięcy ich relacja pozostawała tajemnicą. W czasach, gdy większość par publikuje swoje uczucia w mediach społecznościowych, oni wybrali ciszę. Spotykali się w małych kawiarniach, spacerowali nocą po Warszawie, uciekali w góry, tam, gdzie nikt nie zaglądał z aparatem. Bliscy Rogacewicza mówili, że wreszcie widzą w nim szczęście, że znowu się śmieje, znowu ma błysk w oczach. On sam przyznał w jednym z rzadkich wywiadów: kiedy jesteś po czterdziestce, miłość ma inny smak. Nie chodzi już o emocje, o namiętność. Chodzi o spokój. O to, że budzisz się obok kogoś, z kim możesz być sobą. Ta relacja dojrzewała w ciszy, jak dobre wino. Bez presji, bez pośpiechu, bez medialnego spektaklu. I może właśnie dlatego przetrwała. Ślub odbył się w tajemnicy, w gronie najbliższych przyjaciół. Nie było kamer, nie było relacji na Instagramie, nie było czerwonych dywanów. Była za to autentyczność, wzruszenie i prawdziwa radość. Ceremonia miała miejsce w małej, drewnianej kapliczce na Mazurach. Wokół tylko las, jezioro i cisza. Rogacewicz ubrany skromnie, w lniany garnitur, ona w prostą, kremową suknię. Świadkami byli tylko przyjaciele z teatru. Kiedy wypowiadali przysięgę, wielu z nich miało łzy w oczach, bo widzieli, że to nie kolejna medialna historia, ale miłość, która przeszła próbę czasu i milczenia. Po ceremonii nie opublikowano żadnego zdjęcia. Dopiero kilka tygodni później, w jednym z wywiadów dla magazynu G Viva, Rogacewicz przerwał milczenie. Powiedział spokojnie: tak, jestem żonaty. Nie chciałem o tym mówić wcześniej, bo to coś mojego. Coś, co nie potrzebuje aplauzu. Internet zareagował natychmiast. Jedni gratulowali, inni nie dowierzali. W komentarzach pojawiły się tysiące wiadomości. Wreszcie szczęśliwy, zasłużył na miłość, człowiek z klasą. Ale byli też tacy, którzy próbowali doszukiwać się sensacji. Kim jest nowa żona? Czy to romans sprzed lat, czy rozpad poprzedniego związku miał drugie dno? Rogacewicz pozostał wierny swojej zasadzie, milczeniu. Nie tłumaczył się, nie dementował plotek, bo jak sam kiedyś powiedział, nie musisz tłumaczyć swojego szczęścia ludziom, którzy nie byli przy twoim bólu. W wieku czterdziestu pięciu lat człowiek patrzy na miłość inaczej niż w wieku dwudziestu pięciu. Nie szuka fajerwerków, lecz spokoju. Nie oczekuje ideału, tylko obecności. Rogacewicz często powtarzał, że druga szansa w życiu to dar, ale dar, który trzeba przyjąć z pokorą. Nowa żona stała się dla niego nie tylko partnerką, lecz także inspiracją. To ona namówiła go do powrotu do teatru, do pisania własnego scenariusza.
To ona przypomniała mu, że miłość nie jest ucieczką, jest domem. Ich wspólne życie to nie bajka, lecz realność. Codzienność pełna drobiazgów, wspólnych poranków, rozmów, chwil ciszy i zrozumienia. Kiedy się starzejesz, rozumiesz, że największym luksusem nie jest sukces, tylko spokój ducha, powiedział w jednym z wywiadów. Historia Marcina Rogacewicza to nie tylko opowieść o aktorze. To historia człowieka, który odważył się zacząć od nowa. W świecie, gdzie związki kończą się szybciej niż zaczynają, on udowodnił, że miłość nie zna wieku, że nawet po latach ciszy, po błędach i zranieniach można znaleźć kogoś, kto da ci wiarę w życie. Dla wielu jego fanów to inspiracja, dowód, że nigdy nie jest za późno na szczęście, bo prawdziwa miłość nie przychodzi wtedy, kiedy jej szukasz. Przychodzi wtedy, kiedy jesteś gotów ją przyjąć. Gdy wiadomość o ponownym ślubie Marcina Rogacewicza obiegła media, cisza, którą tak pieczołowicie budował przez lata, pękła jak tafla lodu. W ciągu kilku dni z człowieka, który zawsze chronił swoje życie prywatne, stał się tematem narodowej ciekawości. Każdy chciał wiedzieć, kim jest ta kobieta, dlaczego ukrywał związek, co takiego się zmieniło, że zdecydował się na nowy krok w życiu. Dla niego jednak ta fala uwagi nie była powodem do dumy, lecz do niepokoju, bo choć wreszcie odnalazł spokój, musiał zmierzyć się z tym, czego najbardziej się obawiał, z opinią publiczną. Marcin Rogacewicz zawsze był typem człowieka, który nie znosił sztuczności. W świecie show biznesu, w którym każde zdjęcie, każdy uśmiech i każde słowo jest analizowane, on wolał pozostać sobą. Dlatego, gdy tabloidy zaczęły publikować jego zdjęcia z żoną, zrobione ukradkiem w restauracji czy na ulicy, reagował spokojnie, choć wewnątrz wrzał. Nie chciałem, by nasze życie stało się publicznym spektaklem, powiedział później w wywiadzie. Ale chyba nie da się całkiem uciec od tego, kim się jest. Nowa żona, kobieta spoza świata mediów, zderzyła się z rzeczywistością, której wcześniej nie znała. Paparazzi śledzili ich na zakupach, sąsiedzi dopytywali o szczegóły, portale plotkarskie pisały o jej wieku, wyglądzie, zawodzie. Dla niej to była szkoła przetrwania, dla niego sprawdzian charakteru. Nazywa się Anna. Jest cicha, elegancka i niezwykle skromna. Nie lubi rozgłosu. Poznali się, gdy oboje byli na innym etapie życia, ona po trudnym rozwodzie, on po latach samotności. To ich połączyło, doświadczenie straty i pragnienie spokoju. Anna nigdy nie zabiegała o popularność męża.
Wręcz przeciwnie, to ona przypominała mu, że sława nie jest wartością samą w sobie. W rozmowie z przyjaciółką miała kiedyś powiedzieć: nie zakochałam się w aktorze, zakochałam się w człowieku, który rano pije kawę i słucha ciszy. Jej obecność w życiu Marcina była jak miękkie światło, delikatne, ale niezbędne. To ona pomagała mu wrócić do równowagi po trudnych dniach zdjęciowych. Przypominała, że dom to nie scenografia, lecz przestrzeń, w której trzeba oddychać prawdą. Żaden nowy początek nie jest łatwy, jeśli przeszłość wciąż żyje w pamięci ludzi. Gdy Rogacewicz ogłosił, że jest żonaty, wielu fanów nie potrafiło od razu tego zaakceptować. Pod postami w mediach społecznościowych pojawiały się komentarze. A co z poprzednią partnerką? Tak szybko znalazł nową miłość? Czy to naprawdę prawdziwe uczucie? Takie pytania raniły, choć często zadawano je bez złej intencji. Marcin przyznał później, że dopiero wtedy zrozumiał, jak trudno jest żyć w społeczeństwie, które rości sobie prawo do osądzania cudzych uczuć. Ludzie lubią historię z morałem, ale życie nie ma morału, ma tylko decyzję, powiedział w jednym z wywiadów dla tygodnika Polityka. To zdanie stało się jego tarczą. Nie tłumaczył się, nie usprawiedliwiał. Wiedział, że prawda zawsze znajdzie sposób, by się ujawnić, nawet jeśli potrzeba na to czasu. Każde małżeństwo ma swoje cienie, nawet te najbardziej szczere. Gdy minęła euforia pierwszych miesięcy, pojawiły się wyzwania. Różnice charakterów, rytm pracy aktora, ciągłe wyjazdy na plan, presja opinii publicznej. Anna, choć wspierająca, zaczęła odczuwać ciężar bycia żoną znanego człowieka. W pewnym momencie oboje poczuli zmęczenie. Nie kłócili się, ale coś między nimi przycichło. On coraz częściej milczał, ona coraz rzadziej się uśmiechała. To był moment, kiedy wszystko mogło się rozpaść. Jednak zamiast uciekać, wybrali rozmowę. Pojechali na kilka tygodni do małego domu nad Bałtykiem, z dala od świata. Tam, wśród szumu morza, odnaleźli to, co najważniejsze – szczerość. Marcin napisał później na swoim profilu: jeśli kochasz, nie uciekaj, zostań, posłuchaj ciszy. Czasem w niej słychać odpowiedź. Plotkarskie portale nie odpuszczały. Zaczęły pojawiać się nagłówki. Kryzys w małżeństwie Rogacewicza. Nowa żona aktora zniknęła z jego strony. Każde ich wspólne wyjście analizowano jak polityczny manifest. Ale prawda była inna. Rogacewicz i jego żona po prostu nauczyli się chronić swoje życie. Zrozumieli, że prywatność to nie luksus, lecz konieczność. W jednym z wywiadów aktor powiedział: nie jesteśmy bohaterami romansu. Jesteśmy zwykłymi ludźmi, którzy chcą razem przeżyć coś prawdziwego. Bez kamer, bez tytułów, bez filtrów. Jego słowa zabrzmiały jak manifest dla całego pokolenia ludzi zmęczonych udawaniem.
Bo w epoce Instagrama prawdziwość stała się najtrudniejszą formą odwagi. Małżeństwo zmieniło Rogacewicza. Z człowieka skupionego wyłącznie na pracy stał się kimś, kto nauczył się odpuszczać. Zrozumiał, że sukces nie jest wartością, jeśli nie ma z kim go dzielić. Zaczął odrzucać propozycje ról, które wymagały długich miesięcy wyjazdów. Zamiast tego wybierał projekty mniejsze, bardziej intymne, bliskie jego sercu. Zaczął pisać scenariusz o miłości dojrzałej, inspirowany własnym życiem. W jednym z felietonów dla magazynu Twój Styl napisał: Kiedyś myślałem, że miłość to pasja, ogień, szaleństwo. Teraz wiem, że to ciepło dłoni, które czujesz obok siebie, gdy świat wokół się rozpada. To zdanie krążyło po internecie, jak cytat z poezji. Ale dla niego to była po prostu prawda. Historia Rogacewicza zaczęła inspirować innych. Kobiety pisały do redakcji listy, w których dziękowały, że ktoś wreszcie mówi o miłości z szacunkiem i bez banałów. Mężczyźni przyznawali, że jego słowa dały im odwagę, by walczyć o uczucia, które uważali za stracone. To, co zaczęło się jako sensacja, przerodziło się w coś głębszego. Stał się symbolem, nie celebryty, ale człowieka, który odnalazł w życiu równowagę. Nie ma już w jego życiu wielkich gestów. Nie ma wystawnych gal, blichtru. Jest codzienność. Śniadania na tarasie, wspólne spacery z psem, wieczory z książką i ciszą. To właśnie w tej prostocie odnalazł sens. Jak sam powiedział, nie potrzebuję już dowodów, że żyję. Wystarczy, że czuję, że jestem. Pod koniec jednego z ostatnich wywiadów dziennikarka zapytała go, czy żałuje pan czegoś ze swojej przeszłości? Uśmiechnął się i odpowiedział, nie, bo wszystko, co się wydarzyło, doprowadziło mnie tutaj, do niej. To krótkie zdanie zamknęło tysiące spekulacji. Nie było już potrzeby tłumaczyć czegokolwiek, bo prawdziwa miłość nie potrzebuje wyjaśnień. Ona po prostu jest. Kiedy kurz medialnych spekulacji zaczął wreszcie opadać, a kamery wyłączyły swoje światła, życie Marcina Rogacewicza nabrało innego wymiaru. Dla wielu jego fanów aktor pozostał przede wszystkim ikoną przystojnego, pewnego siebie mężczyzny, którego serce bije w rytmie wielkich emocji. Ale dla niego samego ten nowy etap był czymś o wiele bardziej intymnym, cichą, głęboką przemianą, która narodziła się z bólu, strachu i długiej drogi ku zrozumieniu, czym naprawdę jest miłość. W wywiadach sprzed lat Rogacewicz często powtarzał, że człowiek uczy się miłości całe życie.
Po rozwodzie przyznał, że dopiero wtedy zrozumiał, jak wiele błędów popełnił. W pośpiechu, w dumie, w przekonaniu, że kariera i pasja mogą zastąpić czułość i codzienną bliskość. Byłem wtedy kimś, kto biegł. Chciałem wszystko naraz, sukces, rodzinę, spełnienie, ale nie zauważałem, że obok mnie ktoś cierpi. Powiedział po latach w rozmowie z magazynem Via Bowate. To wyznanie, które dla wielu było wstrząsem, bo Marcin przez lata uchodził za przykład idealnego partnera. Jednak z perspektywy czasu widać, że jego szczerość była początkiem czegoś nowego. Kiedy aktor ponownie otworzył się na uczucie, nie szukał już ekscytacji czy medialnego blasku. Szukał ciszy, zrozumienia, partnerstwa. Nowa partnerka Marcina, kobieta, której imienia przez długi czas nie chciał ujawniać, pojawiła się w jego życiu nie jak błyskawica, lecz jak ciepły promień światła po burzy. Spotkali się w teatrze, podczas pracy nad projektem, który nigdy nie ujrzał światła dziennego. Ona, artystka, niezależna, ale niezwykle empatyczna. On, zmęczony graniem ról, także poza sceną. Początkowo ich relacja rozwijała się powoli. Nie było fleszy, paparazzi, ani gorących plotek. Zamiast tego były długie rozmowy, wspólne milczenie, a przede wszystkim zaufanie. To pierwszy raz, kiedy czuję, że nie muszę nikomu niczego udowadniać, że mogę być sobą, nawet jeśli to oznacza bycie słabym, wyznał w jednym z programów telewizyjnych. W tych słowach można było usłyszeć zmianę. Rogacewicz już nie był mężczyzną szukającym aprobaty świata, ale człowiekiem, który odnalazł dom w oczach drugiej osoby. Kiedy w końcu informacja o jego ponownym ślubie wyszła na jaw, reakcje były skrajne. Jedni gratulowali odwagi, drudzy ironizowali, że to tylko kolejny etap medialnej kariery. Ale tym razem Marcin nie potrzebował niczego komentować. Na Instagramie opublikował jedno zdjęcie. Dłoń splecioną z dłońmi ukochanej. Bez podpisu, bez daty. Ta prostota była bardziej wymowna niż setki wywiadów. Dla wielu to właśnie w tym geście, w tej ciszy, tkwiła prawdziwa dojrzałość. Rogacewicz zrozumiał, że miłość nie potrzebuje już słów, potrzebuje obecności, a ta, jak sam mówił, jest najtrudniejsza, bo wymaga odwagi, by zostać, gdy życie przestaje być filmem. Uroczystość miała miejsce w małym dworku na Mazurach, bez błysku fleszy, bez celebrytów, bez czerwonego dywanu. Obecni byli tylko najbliżsi przyjaciele i rodzina. Marcin, ubrany w klasyczny granatowy garnitur, wyglądał spokojnie, jak człowiek, który po latach burz odnalazł port. Po ceremonii nie było wielkiego bankietu. Była muzyka, wspólne śpiewanie, śmiech. To był dzień, w którym poczułem, że zaczynam żyć od nowa.
Powiedział później aktor. I rzeczywiście, od tamtej pory jego życie nabrało innego tempa. Coraz rzadziej pojawia się w tabloidach, częściej w teatrze. Gra role, które niosą przesłanie. O przebaczeniu, o drugiej szansie, o wartościach, które w pośpiechu współczesności łatwo zgubić. Dziś Rogacewicz otwarcie mówi, że druga połowa życia przynosi inny rodzaj uczuć. Mniej ognia, więcej ciepła. Mniej iluzji, więcej prawdy. Z wiekiem człowiek przestaje wierzyć w bajki, ale zaczyna wierzyć w ludzi, powiedział w jednym z wywiadów. To zdanie stało się mottem dla wielu jego fanów, którzy sami przeszli przez rozwody, rozczarowania i nowe początki. Aktor, który kiedyś był symbolem medialnego blasku, stał się kimś więcej, człowiekiem, który potrafił przyznać się do błędów i pokazać, że zawsze można zacząć od nowa. Dziś, mając czterdzieści pięć, czterdzieści pięć lat, Marcin Rogacewicz nie planuje wielkich powrotów ani skandali. Jego życie płynie spokojnie, pomiędzy rodziną, sceną i podróżami. W mediach społecznościowych dzieli się zdjęciami nie z planów filmowych, lecz z lasów, jezior, z codzienności. Najpiękniejsze kadry to te, które nie trafiają do sieci, napisał niedawno. W tym jednym zdaniu zawarł filozofię, którą teraz kieruje się w życiu. Prawdziwe szczęście jest ciche. Historia Marcina Rogacewicza to coś więcej niż opowieść o miłości i zdradzie. To historia o dorastaniu, do emocji, do siebie, do odpowiedzialności. W świecie, gdzie relacje rozbijają się o pośpiech i ego, jego decyzja, by ponownie zaufać, była aktem odwagi. Bo łatwiej jest zamknąć serce, niż otworzyć je po raz drugi. Dla widzów, którzy przez lata śledzili jego karierę, ten nowy rozdział to dowód, że człowiek, nawet ten, który żyje w świetle reflektorów, może odnaleźć ciszę. Na zakończenie, w jednym z rzadkich wywiadów, Rogacewicz powiedział coś, co brzmiało jak osobiste credo. Nie wierzę już w idealne związki, wierzę w te prawdziwe, które mają blizny, bo tylko one uczą nas, kim naprawdę jesteśmy. Te słowa, choć proste, niosą ciężar całego jego doświadczenia. W nich kryje się gorzka, ale piękna prawda. Miłość nie jest o doskonałości, lecz o trwaniu. Marcin Rogacewicz przez lata był postacią, którą Polacy znali z ekranu. Przystojny, opanowany, zawsze z uśmiechem, ale z błyskiem tajemnicy w oczach. Dziś, gdy patrzymy na niego w wieku czterdziestu pięciu lat, widzimy człowieka, który przeszedł długą drogę. Od gwiazdy serialu, przez rozczarowania, po cichą, prawdziwą dojrzałość. Jego nowe małżeństwo nie jest już bajką dla kolorowych magazynów. Nie ma w nim fleszy, spektakularnych ślubów, modnych kreacji. Jest spokój, Partnerstwo i zaufanie. To, czego nie daje żadna sława. Rogacewicz sam przyznał, że drugi ślub był nie tyle decyzją serca, co decyzją duszy. Po raz pierwszy w życiu nie chciał udowadniać światu, że potrafi kochać, chciał po prostu być szczęśliwy. W rozmowach z mediami przyznał, że dopiero teraz rozumie, czym jest miłość dojrzała. To nie jest burza emocji, nie jest uzależnienie od drugiej osoby, lecz spokojna pewność, że ktoś stoi obok, nie przed tobą, nie za tobą, ale dokładnie obok. W jego oczach widać ulgę, jakby zrzucił ciężar dawnych błędów, zawodów i niespełnionych oczekiwań. W wieku czterdziestu pięciu lat odnalazł sens w prostych rzeczach, wspólnym śniadaniu, milczeniu, dotyku dłoni, który nie wymaga słów. Nie każdy potrafi zacząć od nowa. W świecie, w którym porażka często jest publiczna, a każdy krok śledzą tysiące ludzi, łatwo schować się w cień. Marcin mógł to zrobić, zniknąć, zamknąć się w sobie, żyć wspomnieniami dawnych ról, ale wybrał inaczej. Postanowił żyć prawdziwie, bez masek, bez gry. I właśnie ta szczerość stała się jego największą siłą. Kiedy dziennikarze pytają, czy nie boi się znów stracić, odpowiada spokojnie, nie da się kochać bez ryzyka. Ale jeśli boisz się stracić, nigdy nic nie zyskasz. Ta dojrzałość, spokój i pokora to coś, czego brakuje w świecie show biznesu, gdzie większość ludzi boi się ciszy, a każdy pragnie uznania. Marcin nauczył się, że szczęście to nie aplauz tłumu, lecz cichy uśmiech tej jednej osoby, która rano budzi się obok. Historia Rogacewicza to nie tylko historia miłości. To lekcja dla każdego, kto kiedykolwiek czuł, że jest za późno na nowe życie. Bo nigdy nie jest za późno. Nie jest za późno, żeby przebaczyć sobie. Nie jest za późno, żeby zaufać komuś nowemu. Nie jest za późno, żeby znów uwierzyć w dobro. Każdy z nas niesie w sercu jakąś stratę, rozstanie, zdradę, rozczarowanie. Ale dopiero wtedy, gdy przestajemy żyć przeszłością, możemy zrobić miejsce na przyszłość. Marcin to zrozumiał. I może właśnie dlatego jego historia kończy się spokojem, a nie dramatem. Jeśli ta opowieść cię poruszyła, jeśli w tej historii dostrzegasz choć odrobinę siebie, nie pozwól, żeby zakończyła się tylko na tej stronie. Podziel się nią, skomentuj, powiedz nam, co czujesz. Na naszym kanale opowiadamy o życiu takich ludzi jak Marcin Rogacewicz, znanych, ale prawdziwych. Pokazujemy, że za światłem reflektorów kryją się historie o miłości, błędach, przebaczeniu i nadziei.
Historie, które uczą, że człowieczeństwo jest ważniejsze niż sława. Dlatego zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału. Zrób to teraz. Kliknij subskrybuj, włącz powiadomienia i bądź częścią społeczności, która wierzy w autentyczność. Dzięki Twojemu wsparciu możemy opowiadać więcej historii, które inspirują, dają siłę i przypominają, że nigdy nie jest za późno na szczęście. Marcin Rogacewicz pokazał, że prawdziwe życie zaczyna się wtedy, gdy przestajemy grać. Że można przeżyć klęski, stracić wiarę w ludzi, a mimo to pewnego dnia obudzić się obok kogoś, kto sprawia, że znów chce się żyć. Nie ma w tym magii, jest tylko człowieczeństwo. I może właśnie dlatego ta historia porusza tak bardzo, bo każdy z nas pragnie tego samego. Znaleźć kogoś, kto zostanie, gdy świat się zawali. Dziękujemy, że jesteś z nami. Zostaw komentarz, napisz, co sądzisz o tej historii. Polub, udostępnij i zasubskrybuj, jeśli wierzysz, że warto mówić o prawdziwych emocjach, nie o plotkach. Bo w świecie pełnym pozorów prawda o miłości nadal ma znaczenie. I to właśnie nią chcemy się z tobą dzielić.